Hej, hej, pora w szafie fana na mecze, które przeszły do historii. Wybrałem dla was naprawdę niesamowite spotkania, które fani futbolu zapamiętali z naprawdę różnych, czasem dziwacznych powodów. Zaciekawiłem? To klikaj w czerwony przycisk z subem i dzwonkiem. Ruszamy! Na początek dopiero rozgrzewka do tych najdziwniejszych meczów, które przeszły do historii, a to oznacza spotkanie Mistrzostw Świata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa w Hiszpanii pomiędzy Kuwejtem i Francją. Mecz jak mecz i to z jednym faworytem, dlatego gol Alana Giressa na trzy do jednego niewiele kogo dziwił. No może poza piłkarzami z kraju Bliskiego Wschodu i prezesa tej federacji, który był też księciem. No i tak książę zszedł z trybun na boisko, oznajmił, że jego zawodnicy nie słyszeli gwizdka i kazał im zejść do szatni, aż sędzia zmieni zdanie. Co ciekawe, arbiter zdanie zmienił. Wynik bez zmian, bo Francja i tak tego czwartego gola strzeliła. Książę dostał karę finansową, a radziecki sędzia został zdyskwalifikowany. Białoruś i wszystko jasne, a w zasadzie Liga Białoruska rok dwa tysiące ósmy i mecz Witebska z Naftanem i teraz dopiero wszystko jasne. Bohater spotkania jeden, arbiter Sergiej Szmolik, sędzia międzynarodowy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Rozjemca meczu towarzyskiego na Wembley między Anglią a Luksemburgiem i rok przed całym wydarzeniem, czyli w dwa tysiące siódmym roku, laureat nagrody dla najlepszego sędziego na Białorusi. Co jednak działo się w nocy lub w dniu feralnego spotkania ligowego, to wie pewnie tylko on, bo to jak się zataczał, a w zasadzie jak bardzo był pijany, przeszło do historii. A i tak należy się szacunek, bo jeszcze w pierwszej połowie coś ogarniał. A teraz już nie ogarnia, bo dożywotnie go zdyskwalifikowano. Kibice są solą piłki nożnej i to oni przez całe życie oddają swój czas i pieniądze ukochanym drużynom. Nie inaczej było w przypadku pana Freda Cope'a, nic więc dziwnego, gdy przed spotkaniem Congleton Town z Rossdale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku twórca programu meczowego dowiedział się, że osiemdziesięciopięcioletni kibic zmarł, postanowił uczcić jego pamięć. Stanęło na dopisywaniu na szybko pięknych słów do gazetki dla kibiców i zorganizowaniu minuty ciszy. Tyle, że w jej trakcie na trybunach pojawił się Fred i to żywy. Także było trochę głupio. Minutę ciszy uznano zatem na cześć Bobiego Moore'a, który w tamtym okresie zmarł, a osiemdziesięciopięciolatek dziwił się czytając gazetę, ale i tak wrócił zadowolony z meczu, wygrywając w konkursie w przerwie butelkę whisky za dziesięć funtów.
Na kolejny mecz, który przeszedł do historii, przenosimy się do Demokratycznej Republiki Konga. A tu w spotkaniu ligowym w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku doszło do wyjątkowej tragedii. Oto przy wyniku jeden jeden w boisko uderzył piorun i to tak skutecznie, że ranił nie tylko trzydzieści osób, a na miejscu zabił wszystkich piłkarzy gospodarzy, czyli ekipy Benatradi. A że to Afryka, wojna domowa, a gościom się nic nie stało, to pozostała wielka legenda i różne nie tylko piłkarskie domysły, czy nie miały na to wpływu złe czary. Mecze towarzyskie, może nieważne, może owiane złą sławą, ale czasem emocjonujące, tak jak pojedynek Arsenalu z Dynamem Moskwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. No tu działo się co niemiara, a wszystko dzięki ogromnej mgle w Londynie. Zmieniony zawodnik, który nigdy nie zszedł z boiska, piętnastu piłkarzy Dynama w grze, piłkarz Arsenalu, który wrócił do gry pomimo czerwonej kartki i kibic, który zmienił kontuzjowanego bramkarza Londyńczyków. Z kronikarskiego obowiązku przypomnę, goście z Moskwy wygrali cztery trzy. Czas na mecz, a tak naprawdę mecze Lincoln z Coventry w Pucharze Anglii tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Co w nich ciekawego? Ano znów pogoda nie dopisała. Spotkania trzeciej rundy F A Cup przewidziano na piątego stycznia. Wszystko fajnie, ale od świąt padał śnieg, więc grać się nie udało. Po przełożeniu mecz miał się odbyć cztery dni później, ale wiele się nie zmieniło, bo na murawie było więcej lodu i śniegu niż trawy. Ostatecznie sukces. Po sześćdziesięciu trzech dniach i piętnastu próbach rozegrania spotkania Coventry wygrało pięć do jednego. Długo się jednak tym sukcesem nie cieszyli. Odpadli w szóstej rundzie, czyli po dwudziestu czterech dniach od sławnego pojedynku trzeciej rundy. Emocje do ostatnich chwil? Tak było nieraz w Argentynie, na przykład w sezonie dwa tysiące dziewięć dziesięć, gdy walczyły ze sobą Juventud Alianza i General Paz Juniors. Pierwsze spotkania dwa jeden, drugie jeden dwa, w dogrywkach nic, a karne to niekończący się pojedynek. Prawdopodobnie najdłuższa seria w historii futbolu, a już na pewno najdłuższa na takim poziomie. Pierwsze czterdzieści karnych trafionych, wynik dwadzieścia do dwudziestu. Wreszcie bramkarz Juniors broni strzał golkipera Juventudu, a chwilę później wykorzystuje jedenastkę. Niesamowite. Ma się ten nos strzelecki, co nie? To mógł na pewno powiedzieć Chris Nicholl. W końcu w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego środkowy obrońca Aston Villa zdobył cztery bramki w meczu z Leicester. Wszystko fajnie, gdyby nie to, że mecz zakończył się rezultatem dwa do dwóch, bo wliczały się w to dwa samobuje. Śmieszna historia? To pomyślcie, że dzięki tym dwóm golom Nicholl został piątym, najlepszym strzelcem Leicester w sezonie, a przecież cały czas grał dla Aston Villa.
Ebeltoft kontra Noerager. Kluby o tak skomplikowanych do przeczytania nazwach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku grały sobie spokojnie w lidze duńskiej. I to jak grały? W końcówce spotkania na tablicy wyników widniał rezultat cztery do trzech, no i sędzia postanowił odgwizdać koniec meczu. Miało być spokojnie, ale wyszło wręcz przeciwnie. Oto podczas gwizdania arbitrowi wypadły zęby. Dźwięk nie był więc taki, jak powinien, a gdy sędzia zbierał zęby z murawy, gracze Ebeltoft wyrównali na cztery cztery. Sędziujący pan Erik Strup bramki nie uznał, bo przecież zagwizdał koniec meczu, no i rozpętała się afera. Mimo wszystko na końcu i tak było cztery trzy. Jaka szkoda, że państwo tego nie widzą, ba nie słyszą. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego, gdy znów mgła spowiła Wielką Brytanię. W Nowy Rok Hibernian zmierzyli się z Hearts, tworząc jedno z najlepszych widowisk w historii. Rezultat jedenaście goli i wynik pięć do sześciu, no i biedny komentator radiowy Bob Kingsley. Kazano mu przez dziewięćdziesiąt minut komentować tak wyjątkowe spotkanie, a on nic nie widział poza dwoma piłkarzami gospodarzy na skrzydle i nie mógł tego zdradzić słuchaczom. Mimo wszystko dumnie opisywał niezwykłe akcje, reagował na bramki, słysząc okrzyki kibiców, a nawet opracował system ludzi biegających wzdłuż linii, informujących go o zdarzeniach jak najszybciej. No dobrze, ale dlaczego meczu nie przerwano? To proste, była wojna, a nikt nie chciał informować Niemców o złej pogodzie w tym rejonie, która mogłaby przyspieszyć ich akcje. Mecze, o których dziś powiedziałem, na pewno przeszły do historii z różnych, czasem absurdalnych powodów. Jest jednak wiele innych, o których też chciałbym by poopowiadać w Szafie Fana. No i także dlatego musicie dać łapkę w górę i klikać w czerwony przycisk z dzwonkiem, bo pewnie też chcecie o nich usłyszeć. A teraz już mówię wam, na razie!